Dzień dobry, witamy wszystkich serdecznie. Koło Gospodyń Wiejskich w Sławkach. Istniejemy od 2017 roku. Nasze koło liczy ponad 30 członków i wyróżniamy się tym, że w naszym kole są zarówno panie, jak i panowie. Naszym mottem jest to, że przeprowadzamy bardzo dużo warsztatów. Robimy to w takiej formie edukacyjnej i są to zarówno warsztaty prowadzone dla dzieci, jak i dla dorosłych. Może o warsztatach dla dzieci opowie coś Marysia, ponieważ bardzo dużo uczestniczy w tych warsztatach, są to przeważnie warsztaty kulinarne.
Przeprowadzamy warsztaty kulinarne dla dzieci, młodzieży, dla seniorów, dla dorosłych. Dla dzieci w szkole naszej podstawowej w Goręczynie, w Somoninie, w Kartuzach. W zeszłym roku prowadziliśmy warsztaty z klubami seniorów w Goręczynie, w Egiertowie, w Somoninie.
Jeżeli chodzi o repertuar, który przygotowaliśmy w tym roku dla naszych uczestników, to taki projekt Posmakuj historię, czyli szlakiem dawnych karczm gminy Somonino. Jedna edycja odbyła się właśnie w ubiegłą sobotę, gdzie nasi uczestnicy mieli możliwość poznać historię Sławek. Cieszyło się to ogromnym powodzeniem. Natomiast w drugiej tej części warsztatów przeprowadziliśmy warsztaty kulinarne i tak jak dzisiaj miały one miejsce na świeżym powietrzu, bez użycia elektryki, używaliśmy ogniska. Muszę powiedzieć, że wyróżniamy się na tle innych kół tym, że właśnie jakby sami też bierzemy udział, bo się dokształcamy w różnych szkoleniach, bierzemy udział w różnych warsztatach, ale tą wiedzę potem wykorzystujemy i dzielimy się nią innych i zapraszamy właśnie, staramy się pisać dużo projektów, pozyskiwać środki i zapraszać innych uczestników, czy naszych lokalnych, czy dalszych, do właśnie spełniania swoich marzeń i próbowania swoich sił podczas przeróżnych warsztatów. Robimy to w sposób edukacyjny. Między innymi musimy tutaj się pochwalić, że nasz pierwszy projekt, gdzie zaczynaliśmy, bo już w 2018 roku stworzyliśmy sobie taki projekt pod nazwą Międzypokoleniowe warsztaty kulinarne prowadzone w języku kaszubskim i finałem tego jakby wydarzenia było wydanie publikacji Palce lizać. Jest to bardzo ciekawa forma, ale przede wszystkim nasi i muszę powiedzieć, że osoby, które miały okazję obejrzeć tę książkę, to są bardzo zdziwione, że są to takie piękne fotografie. Ja wszystkim mówię, że te wszystkie potrawy zostały przygotowane na warsztatach wraz z naszymi uczestnikami. I to jest o tyle fajnie, że wspólnie tworzyliśmy tą publikację.
Kolejna publikacja, którą stworzyliśmy, no to Latawce Wspomnień. To też kolejny ciekawy projekt, który tutaj na naszym terenie nie miał miejsca, bo zaprosiliśmy do naszej wioski osoby, które przeprowadziły nam warsztaty budowania latawców. I na naszym niebie w Sławkach był oczywiście konkurs później tych latawców, więc pojawiły się piękne latawce na niebie. Dodatkowo instruktorzy, którzy prowadzili te zajęcia, przywieźli swoje piękne latawce, więc starsi mieszkańcy wspominają do dzisiaj tą przygodę. No ale pokłosiem tego projektu, bo oczywiście my jakby nie potrafimy zrobić niczego <laughs> jednorazowo, więc zawsze rozbudowujemy edukacyjnie te nasze projekty. No i tutaj w drugiej części to zapraszaliśmy mieszkańców do opowiadania swoich historii, takich lokalnych. Tam wybraliśmy tematy, zaprosiliśmy na te spotkania osoby, które mogły nam jakieś ciekawe rzeczy opowiedzieć, które chcieliśmy. No ale tak się spodobało naszym mieszkańcom, że odbyły się 3 spotkania i podczas każdego kolejnego spotkania przybywało tych mieszkańców i osób chętnych do opowiadania. I tutaj publikacja, która jakby jest pokłosiem tego projektu, to właśnie Latawce Wspomnień i tu kilka historii opowiedzianych przez naszych mieszkańców. Niedawno też zamarzył nam się film dokumentalny, to też zrobiliśmy i to też taka inspiracja, bo nagraliśmy film zatytułowany Życie na wsi w PRL-u w gminie Somonino, gdzie skorzystaliśmy z wiedzy mieszkańców, którzy żyli w tamtych czasach. Jest to taki film dokumentalny, wzbogacony o wątki historyczne. Tutaj też wykorzystaliśmy pomoc historyka. On to nam odpowiednio tutaj jakby ułożył scenariusz, potem był naszym lektorem, więc film jest około godzinny, ale warto sobie go obejrzeć i zobaczyć, jak to było, bo zaledwie 40 lat temu, a tak różnie, nie ma już tego takiej, jak to mówią nasi rozmówcy, takiej bliskości, jaka była kiedyś.
Na początku roku został wydany flipbook, który jest do pobrania w sieci i są tam zamieszczone przepisy na ekologiczną chemię domową, który każdy może sobie odtworzyć w domu. W poprzednim roku stworzyłyśmy także tak, przeprowadziłyśmy warsztaty, w których uczyłyśmy ludzi, uczestników, jak właśnie odtworzyć, stworzyć ekologiczną chemię domową i dlaczego warto to robić. No a właśnie w tym roku wydana została ta elektroniczna publikacja, którą każdy może sobie pobrać. Zapraszamy do śledzenia naszych profili społecznościowych na Instagramie Koło Gospodyń Wiejskich w Sławkach oraz na Facebooku Koło Gospodyń Wiejskich również w Sławkach. No i zapraszamy do śledzenia, ponieważ tam warto sobie zobaczyć i tam umieszczamy także informacje o tym, Kiedy są warsztaty i formularze wszystkie zgłoszeniowe także tam zamieszczamy, więc warto śledzić chociażby ze względu na to, żeby móc później wziąć udział w naszych wydarzeniach.
Też warto zaglądać na tą stronę, bo wiem, że ogląda nas cała Polska, ponieważ biorę też udział w projekcie Sieć Liderek Wiejskich, gdzie reprezentuję Pomorze i tutaj koleżanki moje z całej Polski mówią, że znają nasze koło, właśnie znają je z telewizji, znają je z Facebooka i podglądają i korzystają z naszych inspiracji i to jest właśnie fajne, bo to trzeba się dzielić tym, co umiemy i żeby każdy się zainspirował tym. Nie traktujmy tego jako jakiegoś, że ktoś nam coś kradnie, traktujmy to jako inspirację i tym się dzielmy, bo im więcej będziemy się tym dzielić, tym więcej otrzymamy z powrotem dla siebie.